Ostatnio dostaliśmy taki komentarz. Niedawno słyszałem, że tworzenie feminatywów jest nieinkluzywne i umacnia sztuczny binarny podział wyłączający osoby niebinarne. Także uważajcie, towarzysze z Myśleć Głębiej, bo jak zostaniecie w ogonie postępu, to zaczną was glanować jak Rowling. W założeniu miało to być podchwytliwe, ale porusza bardzo ciekawą kwestię. Bo w sumie bardzo możliwe, że kiedyś tak będzie i jakaś forma neutratywów stanie się progresywnym standardem. Ale to na boku. Ważniejsze jest jedno. Czy ten komentarz ma rację? Czy możemy kiedyś skończyć jak Rowling? Ile lewicy to za dużo lewicy? Jakiś rok temu Elon Musk zamieścił tweeta z memem, gdzie mamy linię i trzy postaci. Konserwatysta, ja i kolega lewicowiec. W roku 2008 ja jest nieco po lewej, prawicowiec po prawej, lewicowiec po lewej. Ale potem ten lewicowiec zaczyna biec w lewo, aż w 2022 staje się woke progresywistą, a wraz z nim przesuwa się centrum, przez co postać ja jest lekko na prawo, choć nie zrobiła ani kroku. I może was zaskoczymy, ale to trafne. Pan Musk dobrze powiedział, tylko wysunął zły wniosek, bo naturą lewicy, czy tam progresywizmu, jest właśnie postęp. Ona ciągle się zmienia i przesuwa świat do przodu. I prawicę też. Ta postać ja, która nie chce się zmieniać, nagle jest w szoku, że cały świat przesunął się w lewo pod jego stopami. Że teraz jest woke, a kiedyś było normalnie. Ale kiedyś było normalnie to śpiewka konserwatysty, nie lewicy. A teraz dłuższe wyjaśnienie. Choć prawica w momencie, kiedy powstawał ten termin, czyli w czasie rewolucji francuskiej, była silnie monarchistyczna, to teraz już praktycznie nikt na niej nie odrzuca demokracji. Przynajmniej na poziomie deklaratywnym. Podobnie nikt poważny nie nawiązuje do odebrania prawa głosu kobietom, wysyłania dzieci do pracy w kopalni czy powrotu do 12-godzinnego dnia pracy. Chcielibyśmy też powiedzieć, że nikt nie chce penalizacji zachowań homoseksualnych, ale no, jesteśmy w Polsce. Ale nawet jeśli wahadło przechyli się czasem w prawą, powoduje tylko, że jeszcze mocniej odbija w lewą. Przez co, jak to mówi nasz idol, w wystarczająco długiej perspektywie to my wygramy. Więc ile lewicy, to za dużo lewicy. Jak widać, nie ma takich granic. Każdy czas ma swoją prawdę, a lewica po prostu jest parę kroków do przodu i wyznacza tę prawdę dla jutra. Po czym to jutro staje się dzisiaj, a dzisiaj staje się wczoraj. I to dlatego Musk czy Rowling czują, że lewica oszalała. Bo może i byli progresywni w młodości, ale od tego czasu stanęli w miejscu. To bardzo powszechne podejście. W zasadzie mało kto w dorosłym życiu zmienia konkretne przekonania na bardziej regresywne. Większość osób po prostu pozostaje tam, gdzie jest i nadal uważa, że są tolerancyjni dla tych gejów, bo przecież nie chcą ich wsadzać do więzień. Ale żeby ich uznawać od razu za normalnych, to panie, teraz to se te dzieciaki coś wymyśliły i chodzą z tymi tęczami. Douglas Adams, pisarz science fiction, dobrze podsumował to w trzech zasadach. I choć pierwotnie mówiły o technologii, to świetnie pasują do postępu społecznego oraz tego, jak wchłaniamy nasze wartości przez osmozę. Pierwsza. Wszystko, co było w świecie, kiedy się rodzisz, jest czymś normalnym, zwyczajnym i naturalnym elementem tego, jak działa świat.
Druga, wszystko, co zostało wymyślone między tym, jak masz 15 a 35 lat, jest czymś nowym, ekscytującym i rewolucyjnym i pewnie możesz w tym pracować. Trzecia, wszystko, co zostało wymyślone po tym, jak masz 35 lat, jest sprzeczne z naturalnym porządkiem rzeczy. Wracając do komentarza z początku i tego, czy będą nas, myśleć głębiej, glanować, to odpowiemy kolejnym cytatem. Tym razem z Charlesa Fouriera, zwanego ojcem anarchizmu, który żył w pierwszej połowie XIX wieku. Marzę o takim społeczeństwie, w którym wysłano by mnie na gilotynę za bycie konserwatystą. Choć mamy nadzieję, że jednak bylibyśmy w stanie dotrzymać kroku temu społeczeństwu, przynajmniej w jakimś stopniu. A wszystkim krzyczącym o Stalinie i czystkach chcielibyśmy przypomnieć, że słowo lewak zostało wypromowane właśnie przez władze ZSRR. Najwyraźniej kraj z jedną autorytarną partią nie był tym szczytem lewicowości, który próbują nam wmówić Czarnek z bandą, i że zawsze i wszędzie znajdą się osoby, których postępowanie jest niewygodne dla władz, nawet gdy te tytułują się ludowymi czy demokratycznymi. I ten cytat polecamy do głębszego przemyślenia wszystkim. No, przynajmniej tym z was, którzy nie boją się, że wcześniej zgilotynują ich feminatywy albo 15-minutowe miasta, albo czym tam prawica straszy w tym tygodniu. Sorki, dopiero wtorek, a wczoraj zabalowaliśmy i nie sprawdziliśmy nowych wytycznych. Zaś już całkowicie poważnie, kochane, kochani i kochanu. Żeby nie było to banalne, aby nie zostać w ogonie postępu. Wystarczy tylko odrobina zaufania do świata i nie traktowanie siebie oraz roku, w którym się urodziło, jak jakiegoś niezmiennego, uniwersalnego wyznacznika wartości wszystkich czasów. To zwyczajnie pokora intelektualna dla rzeczywistości. Podobnie my nie jesteśmy żadnym wyznacznikiem moralności, a naszym marzeniem jest to, aby was zainspirować do tego, abyście nas przekroczyli i stworzyli świat lepszy, sprawiedliwszy oraz bardziej pełen miłości. Tak, abyście za te 2 czy 3 dekady mogli spojrzeć na wideo Myśleć Głębiej i powiedzieć, że są już cholernie przestarzałe i problematyczne, ale że twórcy przynajmniej mieli serce po właściwej stronie. Ale nawet to niewiele mogło pomóc, bo wiecie, byli dziećmi swoich czasów, tych zacofanych lat 20. A przynajmniej tak można na to patrzeć, aby myśleć nieco głębiej, luźniej. Hej kochani, jeszcze parę słów na posłowie. Przede wszystkim prosimy o pamięć z klikaniem w przyciski like, subscribe i share, może nawet donate. Jeśli was tak melanż poniesie z tym klikaniem, to zapraszamy, zapraszamy. Okej, dobra, teraz ważniejsze rzeczy. Zdajemy sobie sprawę, że w tym materiale trochę luźno używaliśmy zamiennie słów progresywista i lewicowiec, ale mamy nadzieję, że nikogo to nie wzburzy w tak krótkiej formie. Postanowiliśmy poeksperymentować z różnymi formami, jak na przykład wycinki na TikToka, aby być na tym bleeding edge of technology i nadążać za młodzieżą, jeśli bóle pleców nam pozwolą. Okej, to wszystko na dziś. Do usłyszenia niebawem i trzymajcie się. Pa, pa!